Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, 20 marca, pora co nieco zaktualizować. Słuchajcie, wszystko co powiem nie jest poradą inwestycyjną, należy się przed podjęciem decyzji skontaktować swoim rozumem, prawda? Dobra, słuchajcie, dzisiaj 20, więc dzisiaj ważne wydarzenie na ryneczku, czyli o 19 Fed i decyzja w sprawie stóp procentowych. No to już wiadomo, że pozostaną, znaczy wiadomo, no nie wiadomo do końca, ale jakby można podejrzewać, że pozostaną na niezmienionej formie. No ale o 19:30 przemawia Powell i jeżeli utrzyma ten ton gołębi, jaki był wcześniej, no to bardzo dobrze, czyli dalej, słuchajcie, no na rynku amerykańskim tylko pompka niestety, <laughs> na rynku polskim no to zobaczymy. Dobra, słuchajcie, mówiłem, że wszystko co powiem nie jest poradą inwestycyjną? No jak to nie mówiłem, no to powtarzam. <laughs> Lecimy sobie do waszych tutaj komentarzy. Jacek, Krzysztof może Forever <laughs> Entertainment. Uważam, iż spółka ma fundamenty do zmiany trendu spadkowego na mocny trend wzrostowy. Ale jakie ma fundamenty? Nie napisałeś już tego. Jestem nowym członkiem twojej grupy GT. Okej. <laughs> No to po znajomości okej. Tylko że nie napisałeś tego tickeru. Szkoda. Foreveren? Tak na pewno to się nazywa? Foreveren Entertainment. Dobra. Poproszę co w cyfrowy Polsat. Było, moi drodzy, było. Cofnijcie się do wideo wcześniej. Pepco przebiło złotą strefę. Przebiło czy nadbiło? Ja sobie zapiszę Pepco, spojrzymy na Pepco, czy ono przebiło strefę, czy ją nadbiło strefę. I o złotej strefie od razu wam powiem co nieco. JSW, Gartley do poziomu 25 zł. Nie analizuję spółek węglowych, dajcie mi spokój ze spółkami węglowymi, nienawidzę tych spółek. Także nie pytajcie mnie o spółki węglowe, bo to jest dno i kilo mułu. <laughs> Dobra. Dzięki za Pepco, może zajrzysz do naszych czempionów Orlenu i KGHM-u. KGHM zajrzę, bo tam, słuchajcie, robi się bardzo ciekawie i sobie skorelujemy to z miedzią. Dobra, dzień dobry, nie wiem, czy się śmiać, czy raczej zapłakać nad tym naszym wysychającym bajorem zwanym GPW. No właśnie, dla mnie to też jest, słuchajcie, straszne jest GPW, straszne jest GPW, dlatego ja 90% to są moje tak naprawdę inwestycje w Ameryce, czyli spółki amerykańskie, bo tam przynajmniej się coś rusza, coś zarabia, coś, jakieś trendy są, słuchajcie. Natomiast na polskich spółkach to przeważnie jest tak, że kupię i pół roku czekam, nie wiem na co, <laughs> tak naprawdę. I tam może zrobi 8%, 10%, albo będzie szło bokiem tak naprawdę. No tak niestety polskie spółki w większości wyglądają.
Dobra, LPP, no i dobra, możemy sobie jeszcze na koniec tego LPP zrobić, niech będzie, zobaczymy, <laughs> jak to tam wygląda. Przechodzimy do wykresów i zaczniemy, słuchajcie, sobie od króciutkiej reklamy. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie do grupy GT, gdzie między innymi, słuchajcie, prowadzę portfel na żywym rynku, czyli od poniedziałku do czwartku aktualizuję, co kupuję, co sprzedaję, w co reinwestuję, co wygląda dobrze, także robię analizy, plus dodatkowo kurs analizy technicznej, czyli od A do Z można się po prostu nauczyć w sposób łatwy, prosty i przyjemny. Również strategie, którymi się poruszam i zarządzanie, którym się poruszam na rynku. Co sobotę mamy live'y o 20 na żywo, więc jeżeli chciałbyś się czegoś nowego dowiedzieć, coś nowego zdobyć, jakąś nową wiedzę, to zapraszam serdecznie, link w opisie. Dobra, jesteśmy na LPP. Słuchajcie, nasza pozycja, bo ja też na grupie prowadzę na LPP pozycję, no to jest tutaj, z tych poziomów, ale tutaj, słuchajcie, my mieliśmy ją stąd, czyli z tego miejsca mieliśmy tą pozycję i bardzo fajnie urosło. Gdyby nie to, okej, gdyby nie ta zwała, no to już jest, to był tu już ładny plusik na tym LPP-ku, bo to było już 56%, no ale cóż zrobić, co zrobić, słuchajcie, no taki rynek jest, tak? Więc jakby tutaj w ogóle był take profit ustawiony, słuchajcie, bardzo blisko take profitu byliśmy już na LPP, no ale i tak jest na plus, jakby nie było jeszcze. <laughs> Więc słuchajcie, na LPP-ku, no dziwnym trafem taki podwójny szczyt. <laughs> Dziwnym trafem podwójny szczyt tu się zrobił przy tej zwale. No nie będę tu robić targetów z podwójnego szczytu, bo wychodziłoby to po prostu na zero, prawda? Więc to, co można przeanalizować, no zobaczmy przynajmniej, czy to się zatrzymało w jakiejś strefie popytowej, skąd to zostało, słuchajcie, uratowane. No, <laughs> 618, przypadek nie sądzę. Czyli po prostu take profity poszły w 618. No i mamy układ Gartleya pod 786. No to technicznie patrząc, tylko nie wiem, czy to technicznie zostanie rozegrane po takiej manipulacji, że tak powiem w cudzysłowiu. No bo jakby nie było, chociaż nie wiem, czy to manipulacja, czy to, słuchajcie, po prostu sprzedaż faktów, jakby nie było, tak? No bardziej sprzedaż faktów, jeżeli o to chodzi. Więc słuchajcie, 9735, układ potencjalny Gartleya, więc jeżeli tutaj nie obroniłoby tej 618, no to tu jest miejsce na pewno atrakcyjne. No i tutaj też będę grać ewentualnie LPP. No i tyle, <laughs> jeżeli chodzi o LPP. Zobaczmy na Pepco, bo kolega tam mówił, że przebiło, nadbiło. Nie przebiło jeszcze strefy, słuchajcie, popytowej na Pepco. Ja sobie tutaj przeciągnąłem troszkę nawet tą strefę.
To jest nadbicie na Pepco. Żadna świeca się tu jeszcze nie zamknęła, więc jeszcze jest cień szansy, cień szansy. Jak ją przebijemy, no to wiadomo, 13 zł, tutaj następna strefa popytowa, więc jeszcze nie przebiło, jeszcze świeca się dniówka nie zamknęła poniżej. No na chwilę obecną mamy wyciągnięcie jeszcze tej świecy, więc to jeszcze jest ten moment, w którym, ostatni moment, w którym, słuchajcie, na czwórkach patrząc, jeżeli tutaj będzie ten już dołek wybijany, no to już raczej nie ma się co łudzić. Natomiast no jeszcze jest ta strefa popytowa, jeszcze jest tu jakaś możliwość, słuchajcie, na uratowanie tego. Może po Fedzie rynki jeszcze coś tu zrobią, coś uratują. Jeżeli to się tu nie zbuduje, no to 13 zł. Niestety niższy poziom na Pepco. Tak naprawdę. Chociaż no tu by pasowało, bo tu ładną, ładną falę zrobiliśmy w górę, tu by pasowało. No ale tak jak mówię, jak to przebijemy, no to no nie ma szans, słuchajcie. Znaczy, no nie ma szans, no szanse zawsze jakieś są, ale raczej, słuchajcie, tutaj sobie. Tutaj też pozycję mamy na grupie, tak, czy nie? Chyba tak. Więc tutaj jakby te pozycje, ale czekajcie, sobie przejdę na wykres ten inny, mój, pusty, chociaż on też nie jest pusty. Dobra, wymażę sobie wszystko, żeby sobie na spokojnie spojrzeć. Słuchajcie, chociaż nie, może nie będę wymazywać, bo to były strefy dobre na KGHM-ie, więc na razie może niech będzie. Dobra, może nie będę wymazywać, ale słuchajcie, jest szansa, że KGHM ruszy w tym roku. <laughs> Że KGHM ruszy w tym roku. Dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, miedź zaczęła ruszać. Ok. A jak sobie skorelujemy, zobaczcie, tutaj sobie dodamy miedź. O, nawet mam tutaj. Ok, jak sobie tutaj dodamy miedź, no to zobaczcie, że KGHM, a miedź, kurczę, ruchy KGHM i miedzi są bardzo skorelowane ze sobą, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc, jak miedź rośnie, no to i KGHM rośnie, jak miedź spada, no to i KGHM spada. No i miedź troszkę ruszyła, KGHM jeszcze nie ruszył, jakoś tak troszkę opóźniony, no ale jest szansa, że ruszy KGHM, no bo tak jak mówię, ta miedź rusza, więc ta konsolidacja tutaj, która trwa, ona jest na 618, jest duża szansa, że już tutaj nic niżej nie poleci KGHM, a jest szansa, że w tym roku miedź po prostu pójdzie w górę, surowce pójdą w górę. No to kurczę, gdzie moja mazadło? No to słuchajcie, ten poziom i ten poziom na wstępie do zaliczenia. Tu bym dawał takie górne ograniczenie, że to jest bardzo ważna tutaj strefa popytowa. Tym samym zrobilibyśmy przynajmniej, podkreślam, przynajmniej na tej spółce zrobilibyśmy, słuchajcie, ABC, czyli pierwszą falę, drugą falę, trzecią falę. Czyli no, miedź się zapowiada dobrze w tym roku, w mojej opinii, czyli KGHM powinien Tylko że właśnie, jeszcze trwa hossa w Ameryce jakby na akcjach, więc dzisiaj może się to <laughs> zmienić. Więc gdyby obniżono stopy procentowe, no to myślę, że zaczęłaby się hossa na surowcach, a tym samym, słuchajcie, KGHM też by miał tutaj swój udział, czyli podbicie do 171 zł, chociaż tutaj trzeba by jeszcze tą strefę przebić, bo ona jest też podażową strefą, to byśmy mieli tutaj 49% od obecnego miejsca. Ja KGHM jestem w KGHM-ie i z tych poziomów jestem, i grupowo jestem, i prywatnie jestem w KGHM-ie, więc no liczę, że w tym roku miedź odbije, no i te przynajmniej 50% stopa zwrotu tutaj taka powinna być. No i dobrze, zobaczymy sobie ten Forever Entertainment, a to z New Connect jest. Okej. Czyli to New Connect na pewno? Czekajcie, ja się cofnę na chwilkę do komentarzy. A tak, z New Connect, dobra. Kolega napisał, nie zauważyłem. Dobra. Kapitulacja tutaj trwa. Słuchajcie, <laughs> capitulation tutaj trwa. I teraz tak, patrząc pod analizę. Ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, trend jest cały czas w tej samej sile rozpędowej. Okay, czyli trend ma cały czas siłę spadać. Cały czas siłę spadać, cały czas siłę spadać. Nie znam tej spółki, nie wiem, jak ona by mogła się tutaj ewentualnie fundamentalnie bronić. Patrząc technicznie po analizie, no to w przypadku takich kapitulacji, takich ostrych trendów, niewiele nam tu analiza pomoże. Okay? Ja też jestem zwolennikiem tego, żeby nie analizować takich spółek. Dlaczego? Dlatego, że traderzy bardziej doświadczeni, no widzą coś takiego. Trader bardziej doświadczony nie gra, nie łapie spadających noży, prawda? Kiedy można sobie, tak jak mówiłem, pozwolić na spadający nóż, czyli strefę sobie zrobić, wtedy można, jeżeli jest trend spokojny, spadkowy. Wtedy można grać korekty ze stref, wszystko można grać. Ale kiedy, słuchajcie, jest capitulation, ok, no to nie bardzo ma tutaj sens zastosowanie analizy technicznej, bo po prostu nikt tego tam nie kupuje z traderów. No ale zobaczmy sobie proste mierzenie. No właśnie, zobaczcie, dwunastka nawet nie obroniona, nic tutaj, żadnych reakcji nie ma. Dlatego mówię, że tutaj po analizie technicznej takie spółki, ogólnie rzecz biorąc, no tu może lekkie zatrzymanie, ale to tak naprawdę, tak jak mówię, bez znaczenia. Słuchajcie, kiedy takie spółki są ciekawe?
I tutaj bazujcie sobie, słuchajcie, na trendliniach, ok? Czyli jak macie trend, macie, bo po co wam trendlinia? Trendlinia uczy was w książkach, że po wybiciu trendlinii jest dobrze, czyli można wchodzić w pozycję, będzie rosło, prawda? Albo co innego. Przeważnie, że będzie rosło. Natomiast nie, trendlinia to po prostu jest, określa nam taką siłę trendu i pierwsze wybicie, słuchajcie, tak jak mówię, nie oznacza żadnej zmiany trendu. Bo zazwyczaj jak będziecie troszkę dłużej na rynkach, to zobaczycie, że jak będziecie mieć wybicie, to albo będziecie mieć fejkowe to wybicie, prawda, tej trendlinii, albo będziecie mieć wybicie, które po wybiciu będzie i tak zjeżdżać niżej po tej trendlinii. Więc trendlinia, takie wybicie trendlinii świadczy tylko o tym, że trend zwalnia, ok? Czyli ogólnie rzecz biorąc, jeżeli mamy taką szybkość, tak, czyli szybkość trendu pod takim kątem, no to po wybiciu tej trendlinii, ok, ten trend to już jest taka pierwsza jaskółka, że ten trend może zwolnić i tylko wtedy interesujemy się takimi spółkami, kiedy taki trend, słuchajcie, zaczyna zwalniać, ok? Czyli on dopiero zaczyna zwalniać, tu później przeważnie bywa, chyba że to będzie jakiś strzał szybki, ale przeważnie bywają jakieś jeszcze takie akumulacje i dopiero zaczyna się na nowo budować, ok? Więc tego bym szukał, takiego miejsca, nie po analizie technicznej, bo tak jak mówię, przy tej kapitulacji już nie ma co tutaj tak naprawdę analizować. Szukałbym tylko i wyłącznie, słuchajcie, tego zwolnienia, prawda? Dokładnie. Więc tutaj tak by to wyglądało. Kurczę, akurat nie mam takiego przykładu, żeby wam pokazać fajnego. Czekajcie, może tu na blue zobaczę sobie. Bo były takie spółeczki w Ameryce głównie, które gdzieś tam... O, tutaj też mamy taką, słuchajcie, kapitulację. Ok, i powiedzmy, że stawiamy sobie tutaj trend linię. I zobaczcie, tu analiza nie ma sensu większego, prawda? Stawiamy sobie taką trend linię. Tutaj, ok, po tych wierzchołkach, prawda? Tak nawet sobie postawmy. I zobaczcie, dopiero wybicie tej trend linii zaczyna spowalniać, ok? Dopiero wtedy szukamy, interesujemy się jakimś zatrzymaniem i wtedy interesujemy się, że ta siła trendu już osłabła. No. Jeżeli chcecie więcej takich smaczków technologicznych, no to piszcie w komentarzu, bo wiem, że pisaliście w komentarzu, że lubicie takie jakby tłumaczenia. Dużo ciekawych rzeczy mogę wam przekazać, słuchajcie, z doświadczenia, o których nie przeczytacie w książkach. Mówi wam to praktyk z rynku, gdzie na tych analizach to już zjadłem zęby tak naprawdę. Wiem, jak się większość spółek, czy też wykresów potrafi zachowywać, jakie są schematy tych zachowań, kiedy warto, kiedy nie warto, <laughs> więc takie rzeczy też myślę, że fajnie gdzieś tutaj wam przemycać w tych analizach. Potwierdźcie w komentarzu, żebym ja wiedział, że tak. To wtedy będę wiedział, żeby zawsze coś dodać, słuchajcie, do tych analiz. Tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego wam życzę, miłego weekendu wam życzę, zbliżającego się i zapraszam was w niedzielę na wideo. No gdzieś tak też w tych godzinach. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej.